Ostatnio dołączyliśmy na Wojanowice, ale niestety nie możemy tu zostać i musimy odejść z tych Wojanowic.
Mhm.
Pimpek, co się dzieje? Czemu jesteś taki smutny?
Bo ja nie wiem, jak ci to powiedzieć, to jest naprawdę smutna informacja, ale po prostu muszę odejść z Wojanowic.
Co?
Naprawdę dziękujemy ci, że nas zaprosiłeś do tej wioski, ale niestety nie możemy tu dłużej zostać.
Nie. Czemu? Proszę, nie. Nie, Pimpek, ty musisz tutaj zostać. Dlaczego chcesz odchodzić? Dopiero co przyszedłem.
Po prostu muszę odejść, tutaj jest zbyt dobrze. Luczek, spakowałeś wszystkie moje rzeczy, nawet rozwaliłem mój domek, ja chyba mam już wszystko.
A? Co? No nie, nie możesz tego zrobić, Luczek, powiedz mu coś.
Sorry, Wojan, ale ja też odchodzę, Pimpek ma rację, Wojanowice są super, ale nie możemy tutaj zostać.
Nie. Co? Ty też odchodzisz? Nie możecie nas zostawić. Dlaczego to robicie? Przecież Wojanowice są takie super.
Wiemy o tym, ale niestety musimy stąd odejść. Mamy dużo powodów i chwileczkę, tu piszę wyjście z Wojanowic i tu nawet piszę, w którą stronę musimy odchodzić. No tak, sorry Luczek, my musimy iść już, co nie?
Mhm. Tak, i ty, Wojan, w ogóle za nami nie chodź, bo my nie chcemy już z tobą rozmawiać.
Nie. Nie, poczekajcie, poczekajcie. Sam was nie zatrzymam, was jest dwóch, potrzebuję pomocy. Robcio, Robcio, wychodź, musisz mi pomóc.
Co tam się dzieje? Co trzeba?
Oni chcą wyjść z Wojanowic i opuścić nas na zawsze.
Jak to? Wy musicie zostać! Jesteście takimi super pieskami! Ja mam pewien pomysł! Mogę wam dać takie super komputery, żebyście tutaj zostali!
O, ty.
Wow, ale ty nam dajesz dużo tych komputerów, ale Robcio, to nie dlatego my odchodzimy z Wojanowic, po prostu nie możemy tutaj zostać, przepraszamy cię, ale prezent jest bardzo fajny.
Tutaj mam lepszy pomysł, to ci się na pewno bardziej spodoba! To jest
Wow.
Wow.
zakazane TNT, tylko nie pokazujcie Wojanowi, Wojan nic nie widzisz.
Ale te TNT jest naprawdę fajne, ale nie, wiesz co, Robcio, ja tak naprawdę nawet nie chcę tych TNT, bo my po prostu musimy odejść.
Tak. Aha, już nie będzie nas nigdy więcej i za nami nie idźcie, naprawdę, nikt nas nie zatrzyma, damy wam tylko kostkę i idziemy.
<laughs>
Nie no, musicie tu zostać.
<laughs>
Patrz, ptyś, chodź, zobacz, co oni robią. Oni wychodzą z Wojanowic.
Co tu się dzieje, chłopaki? Nie gadajcie głupot, chodźcie do mnie na grilla!
To...
Jak to? Nie, Ptysio, niestety, my tutaj tak naprawdę przyszliśmy się pożegnać, bo my odchodzimy z Wojanowic na zawsze!
Aha. No tak.
Nie możecie mi tego robić, mam nawet dla was kości, żebyście zostali, tyle wam starczy!
Uf. Nie, wiesz co, możesz sobie iść teraz zniszczyć nasze domki, a my kości mamy dużo, sorry, nie chcemy już z tobą gadać.
Tak, tak.
Macie dużo kości, ale ja mam ich jeszcze więcej, chodźcie tylko za mną,
<laughs>
O.
mam tutaj coś dla was!
Ej, a może...
No w sumie Ptyś ma taki plecak z nieskończoną ilością kości, ale Luczek, my już nie możemy wchodzić do twojego domku, przepraszam, my musimy stąd iść.
<laughs>
Ale chwila, chwila, mam jeszcze jeden pomysł, może teraz będzie mój domek wam się bardziej podobał, zobaczcie tylko na to!
Chwileczkę.
Co to się stało teraz? Wow, tam jest jakaś główka pieska!
Tak, ale ona ma takie włoski, Ptysia, jak to wygląda? Nie no, Ptysio, jaki ty jesteś kochany, on nawet specjalnie przerobił swój domek, żeby wyglądał jak nasz, ale nie, to nic nie da.
Ej,
Gdzie jest wyjście z Wojanowic?
czekaj.
O, w tym miejscu tutaj to piszę, więc sorki, ale muszę się pożegnać z wami.
Nie. A ja chyba zostanę, bo ptysio mi się bardzo podoba. Ten domek naprawdę jest ekstra.
Nie, co ty robisz? Nie ma, nie możemy tutaj zostać. Ej, Luczek, my musimy stąd odejść, dlatego sorry, no ja odchodzę. Jak ty chcesz, to Tutaj zostać, to sobie
Nie,
Łe.
zostać.
Słyszałeś, Pimpek? Luczek chce tu zostać, a ty chcesz odejść? Jak tak możesz robić?
No w sumie, no ten domek, no nie wiem, jakby może tutaj na Wojanowicach było więcej czerwonego koloru, to pomyślałbym, żeby tu
O.
Więcej czerwonego koloru?
zostać.
No dobrze, myślę, że mogę to zrobić. Dobra, uwaga, klikam to dźwignię! Po!
Chwileczkę, co się stało z domkiem Ptysia? Ej, on jest cały czerwony!
A czemu nie jest niebieski? Ja chyba teraz mi się to nie podoba.
No.
Czy w takim razie my musimy stąd odejść?
O.
No w sumie tutaj tylko ten domek jest taki czerwony, a wszędzie indziej no nie jest tak kolorowy. Jest tu dużo żółtego i w sumie niebieskiego trochę jest, ale czerwonego dalej jest tu za mało, więc chyba odchodzimy, chłopacy.
No nie!
No właśnie.
Noobek, powiedz mu coś!
Co tu się dzieje? O co chodzi?
No bo my odchodzimy z Wojanowic i przyszedliśmy się pożegnać. Krótko nas znałeś, ale niestety musimy stąd iść. Może jeszcze kiedyś się zobaczymy, chociaż wątpię.
A, no dobra, no fajnie, nie?
No właśnie.
To na razie.
Pimpek, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Muszę porozmawiać z Nubkiem, bo on coś dziwne rzeczy mówi. Noobek, co ty powiedziałeś?
No.
Przecież oni muszą tutaj zostać. Dlaczego tak brzydko do nich mówisz?
Ale spokojnie, Wojan, oni pewnie chcą odejść na jeden dzień albo kilka godzin i wrócą.
O właśnie!
No nie, oni się spakowali, zabrali wszystko i chcą stąd odejść na zawsze.
No ty gadasz, nie, nie, to nie może być prawda, proszę, zostańcie pieski, ja tak bardzo was polubiłem, kocham spędzać z wami czas.
No właśnie.
Zaraz, ale Noobek zmienił nagle nastawienie. Nie no, Noobek, przepraszamy, my też
<laughs>
Aha.
cię bardzo lubimy. Ty jesteś taki miły i lubisz dużo dirta. Ja niestety go nie mam, no ale niestety musimy odejść i...
Nie, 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 proszę, zostańcie, mam dla was nawet taką dirtową kość.
O! Co?
Uuu.
Patrz na to! Ej, ja pierwszy raz widzę taką kozacką dirtową kość, tylko wiesz co, chyba nie chciałbym ją jeść, bo jeszcze się stanę takim nubkiem.
Uuu. Uuu. Tak, i polubisz normalnie Dirta, lepiej to zostawmy. Wiesz co, Noobek, weź sobie to dla siebie do swojego domku i na serio, może kiedyś do was wrócimy, ale teraz już jesteśmy blisko wyjścia.
Ja? Ale... Nie, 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 czekaj. Ja mam pytanie, ja zaraz to wszystko wyjaśnimy. Może ktoś wam coś przykrość sprawi, może to był ty byłeś Wojan, albo Robcia, albo Maślana i dlatego oni chcą odejść.
Co? Nic nie zrobiłem, ja byłem dla nich miły cały czas. Pewnie to Ptyś wyzywał ich od piesków.
Nie, nieprawda! Ja zmieniłem swój domek na czerwony specjalnie dla Pimpka i nie byłem dla nich
O.
Nie, spokojnie, to nie jest przez was, to nie jest wasza wina, po prostu my razem tak postanowiliśmy z Luczkiem, tak będzie
niemiły.
Mhm.
lepiej dla nas wszystkich. Próbowaliście nas przekonać, ale to wam się nie uda, my już podjęliśmy decyzję.
Proszę, zobacz, tutaj możemy przerobić cały ten budynek na studio i nagrać w nim naszą piosenkę.
O.
Piosenka w sumie byłaby fajna, ale ja nie wiem, no my naprawdę musimy odejść z Wojanowic, my nie możemy tutaj zostać, prawda, Luczek?
I nawet dziękujemy wam za nasze domki, które zrobiliśmy, ale już jesteśmy blisko wyjścia. Tutaj nawet jest twój domek i sklepik, a to już jest chyba wyjście.
To ja zrobię przeceny dla ciebie, Pimpek, wszystko za minus 100%.
I w takim razie mógłbym wziąć takiego słodkiego pieska Pimpka za darmo.
Oho.
Możesz wziąć wszystkie, jakie chcesz, wszyściutko, oprócz i cały sklep.
Fajny jest ten Wojan Shop, ale nie wiem, czy my go chcemy, co nie, Pimpek.
Prawda, my musimy chyba odejść. I zaraz tutaj jest wyjście z Wojanowic i ja nawet, o, widzę, że tu jest przekreślone Wojanowice i
O, ta.
Nie, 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 ja wam nie pozwolę, zatrzymuję was, chyba że ja mogę iść z
wyjście!
Dobrze!
wami. O, my pójdziemy z wami w takim razie, dobra?
O?
Aha.
No,
Chwileczkę, jak to z nami? Co on w ogóle mówi? Nie, my sami odchodzicie, a wy musicie zostać na tej wiosce, no bo co to by były za Wojanowice, gdyby został tutaj sam Wojan?
Nie, to ja też Idę z wami w takim razie.
no ale w sumie...
Ja też pójdę i Robcio też na pewno z nami pójdzie.
Co?
Wszyscy razem idziemy z wami.
Tak!
Chwileczkę, nie, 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 my teraz oficjalnie odchodzimy z Wojanowic, tak właśnie, zablokuj ich tutaj.
Nie, nie róbcie tego. <laughs>
Sorry, naprawdę.
Trzymajcie się, cześć Wojan.
I nie możecie za nami chodzić, bo my mamy daleko naszą wioskę, taką we dwójkę i będziemy bardzo daleko.
Tak, to prawda, przepraszamy was, Wojanowicanie, ale teraz oficjalnie odchodzimy z Wojanowic!
Mhm.
Nie, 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 poczekaj, zobacz, przecież ja jestem królem Wojanowic, ale tą koroną mogę robić wszystko, na przykład kazać Ptysiowi wrócić do Wojanowic.
Uuu.
Ptyś, wracaj na Wojanowice.
Oczywiście, królu, już wracam na
Widzisz?
Ej.
I ja mogę ci oddać tą koronę, żebyś ty stał się królem Wojanowic.
Wojanowice.
Naprawdę mam teraz koronę Wojana, największego króla Wojanowic.
Uuu.
Dobra, a jak ją teraz założę, to chwila, mogę na przykład rozkazać też Luczkowi.
Uuu. Rozkaż mi co chcesz, Pimpek, mam nadzieję, że to nie będzie działać na mnie.
<laughs>
No w sumie rozkazuję ci teraz jak najdalej oddalić się z Wojanowic, bo my stąd i
<laughs>
Co?
tak musimy odejść.
Dobra, wiesz co, Pimpek, to było bardzo smutne.
Nie!
<laughs> Ja chyba nawet będę opłakiwać tych chłopaków z Wojanowic, tak? Może kiedyś się zobaczymy.
Tak, ale no nie wiem, na razie odchodzimy na zawsze i nie planujemy tego. W sumie ja ci oddaję tą koronę, to w ogóle nie pasuje. Trzymajcie się, ptysia już nie ma, on już sobie poszedł.
Ale zobaczcie, chłopaki, jak nam było fajnie tutaj!
Ej, tak.
Wow, tutaj jest robocik jako piesek i my tacy zakochani.
<laughs>
Tak, bo my tak naprawdę was serio kochamy, Wojanowiczanie, ale po prostu musimy odejść i zaraz czemu ptyś ma taką zbroję z TNT i jest cały czerwony?
Zrobiłem to specjalnie dla ciebie, żebyś chciał z nami zostać i wiesz co, mogę zrobić milion takich zbrojek specjalnie dla ciebie!
O, to by było super, jakby każdy był w takiej zbrojce, ale nie, mnie to nie obchodzi. Ja się oddalam coraz bardziej od Wojanowic. Te wieżowce są takie piękne, ale chwileczkę, a!
Tak, ja też. O!
Hahaha, dobrze, dobrze, noobek, zablokowaliśmy, teraz nie ucieknie.
Tam mamy was! Tak,
Haha.
A, ja jestem zamknięty, Pimpek, pomóż mi!
zostaniecie z nami do końca.
Sekundka, co wy teraz zrobiliście?
No, no.
Nie, Luczek, szybko wychodź stąd!
<laughs>
Ale chwila, nie mogę tego przekopać, może dołem jakoś przejdziesz, co?
No, no. Widzisz, tutaj jest bardzo dużo krat, ale o, ja cię widzę, musisz mi dać jakieś perełki, poproś od ptysia, bo ja chcę naprawdę już stąd pójść.
Ej, ptysio, mógłbyś mi dać jakieś perełki, żeby... Ała, mógł uciec Luczek i... Czekajcie, co wy robicie?
Zostaniecie tu na zawsze, nie możecie opuścić tej wioski. Ho, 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 ho.
To prawda. <laughs>
Nie, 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 my musimy opuścić tą wioskę. Ja jestem wokół kolców, a Luczek jest zamknięty i my stąd nie wyjdziemy.
<laughs>
Pomocy! Ja muszę się stąd przedostać, a może po prostu, o, przeskoczę stąd. Ej, udało mi się.
Nie, uciekł nam!
Nie, Luczek, szybko wychodzimy stąd w tej chwili.
Tylko, o, tutaj jest bardzo ciasno.
Tak, chodź, już ci tutaj to wykopałem i sorry, Wojan, my stąd uciekamy.
O, o.
Już nas na pewno nie zatrzymacie, przepraszamy was, musimy stąd uciec i zaraz.
To, mhm.
Nie dacie dalej pójść, tutaj jest pole minowe, nie przejdziecie Przez nie.
Czy zawsze na Wojanowicach przed nimi były pole minowe, czy one teraz się tak pojawiły?
Tak było od samego początku, ja to pamiętam, serio,
Zawsze.
A mi się wydaje, że
Prawda?
wymyśliłem tego.
to zrobili oni tak, bo nie chcą, żebyśmy odeszli. Wiesz co, Pimpek, ja już nie chcę z nimi gadać, tak, bo wy zamiast normalnie nas poprosić, to cały czas próbujecie nas zatrzymać.
Co?
Ja sobie idę.
To prawda, tylko uważaj na te miny, bo jak ktokolwiek w nie wejdzie, to może się to naprawdę źle skończyć i zaraz uważaj, a to jest mina!
O. Nie, no nie, o! Ała, ja w nią wdepłem, no nie, to wszystko przez was, tak, my tracimy serduszka i moglibyśmy dednąć przed chwilą.
Wszystko byłoby dobrze, jakbyście wrócili na Wojanowice, nie odpuścimy wam nigdy!
O.
Czemu nigdy nie już jesteśmy tak daleko od Wojanowic, już nawet o, przestaję widzieć wieżowiec ptysia. Sorry, jesteśmy już tak daleko, tu nawet nie ma wioski, ale zbliżamy się za to do naszej starej wioski, która jest tam, tam daleko.
Słuchaj, Wojan, musimy ich złapać, musimy ich schwytać i zaciągnąć do
Tak.
Tak!
więzienia!
O.
Dawaj na nich!
Zaraz, co?
Łapiemy ich, wracajcie tu!
Słyszałeś to, Luczek? Nie, nie możemy trafić do więzienia, zostawcie nas!
Nie uciekniecie nam!
O, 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 o.
Traficie do więzienia!
Luczek, co my teraz musimy zrobić? A, noobek, odsuń się, nie, a masz, dostajesz, musisz uciekać!
A
Musimy ich
I chwilę, o, o.
mam cię!
złapać!
Wojan mnie teraz złapał i oni ciągną nas do Wojanowic, proszę, nie róbcie tego, chwila chyba, a może uda mi się wyjść z jego rąk, tak, udało mi się, Luczek, szybko uciekaj!
O, o. Tylko to nie jest takie proste, czekaj, o, ja też teraz wyszedłem,
Chodź tu, Pimpek, mam cię, mam cię, mam cię.
Dlaczego noobek chce mnie złapać? O, i chwila, dlaczego ja nie mogę wyjść?
Mam cię, <laughs> haha, już cię nie wypuszczę.
O, noobek jest taki silny, o, ja się nie mogę ruszyć!
<laughs> Dobrze! Ja ci pomogę, Ptycho, będę ich też trzymać.
Tak.
Teraz razem ich zaprowadzimy do
Ja, wiesz,
Dobrze, dawaj!
Wojanowic.
Czy my teraz zostaliśmy złapani?
<laughs>
Musimy wrócić na Wojanowice, ale wiecie co tak naprawdę? My sobie żartowaliśmy! Tak, to był tak naprawdę prank! My nigdzie się nie wybieramy, tylko chcieliśmy zobaczyć, jak zareagujecie.
Nie.
To było mocne, co nie?
Ale mnie nabrałeś, my byliśmy w stanie już zrobić wszystko, żebyś tylko został z Luczkiem.
a ja myślę...
Wiem o tym, ale co ty? Ja nigdy nie odejdę z najlepszej wioski na świecie!
Juhu.